Dzień dobry lub też dobry wieczór, no i niezależnie od pory dnia, w której słuchacie tego materiału, ja jestem Mikołaj i dziś opowiem wam o jednej z najgłośniejszych premier ostatnich paru miesięcy, czyli Wielkim Martym Josha Safdiego. Filmie, który nawet przez chwilę mógł przelśnieć Awatara, jeżeli chodzi o marketing, jeżeli chodzi o szał publiki, jeżeli chodzi o rzeczy, jakie robiono, żeby rozpromować ten film i w ogóle o tematyce. No. A więc o tym filmie było naprawdę głośno, powiedzmy od, od października, kiedy ten film miał swoją premierę na Nowojorskim Festiwalu Filmowym. I, i można powiedzieć, zaczęło się cała, cały marketing. Od mocnych, pozytywnych ocen, które wykrzykiwały, że to był, że to jest jeden z najlepszych filmów roku. Oczywiście to już było po premierze jednej bitwy po drugiej, więc no nie było szans na film roku. Natomiast po tych recenzjach zaczęła się prawdziwa kampania marketingowa. Zaczęło się skromnie od, od ukazania nowego wizerunku Timothée Chalameta, który też, przyznam, jest pod Dune. Jednocześnie parę dni później był widziany z taką, w cudzysłowie, gwardią, gwardią ludzi, którzy szła w kurtkach z nazwą filmu oraz w, ziel- w pomarańczowych ping-pongowych piłeczkach na głowie. Z każdym kolejnym dniem marketing stał się coraz bardziej dziwniejszy. Od ogromnego Zeppelina nad L A, poprzez nagranie piosenki z S D Kidem, aż po stanięcie na sferze Sphere w Las Vegas. Marketing tego filmu był naprawdę, ale to naprawdę mocny, agresywny i jednocześnie ambitny, co jest głównym tematem tego filmu. Ambicje. No. Więc przechodząc już stricte do filmu, to o czym jest ten Marty Supreme? O czym jest ten film, o który każdy gadał? No to tak. Marty Supreme opowiada o Marty Mauserze, czyli biednym, jak to ping-pongarzu, lub dobra, graczu ping-ponga, który ma za cel być najlepszym w tej dyscyplinie. Widzimy go na turniejach, widzimy go na, na różnych lokalnych kortach ping-pongowych, nie wiem jak to się mówi. I widzimy, że on śni talentem. Okej. Ale jeszcze druga sprawa jest jego zachowanie. Jest jego aroganckie zachowanie, które powoduje do rozpadu wiele, wielu mocnych rzeczy. Między innymi relacji z kochanką, relacji z innymi, problemy z prawem, dodam jeszcze, stracenie pracy i wiele innych różnych rzeczy, które się dzieje tak nagle i dynamicznie. Po prostu wow. To jest kino, jakie oczekuwa- oczekiwaliśmy od Safdie. To jest to kino, z którego się stali znani. To jest to kino, z którego zrobili Good Time oraz Nieoszlifowane Diamenty. Jeżeli kochaliście te poprzednie filmy, to naprawdę spodoba wam się Marty Supreme. Wiadomo. No. Więc co bym jeszcze powiedział o tej historii? No wiadomo. Jest momentami dziwna, ale to w niej cenię. Że to jest taka dziwna, że to jest oryginalna, jeżeli chodzi o film o ambicjach, bo wiadomo, film o ambicjach każdy zna. Whiplash, Czarny Łabędź, jeszcze wiele innych takich filmów. Natomiast tu zrobienie filmu o ambicjach, jednocześnie połączenie go z stylem, stylem Sav- braci Safdie, to już jest połączenie wow. Przez te dwie i pół godziny po prostu tak byłem wciągnięty w historię, że po prostu nic na mojej głowie innego nie szło. Po prostu wow, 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 wow. I dalej, czyli już w momencie nagrywania dzień po seansie, dalej mi jeszcze ciężko pozbierać myśli po tym filmie. To jest film, który po prostu szokuje historię. No, a co jeżeli chodzi o inny aspekt tego filmu? Mamy oczywiście naszą głośną gwiazdę, Timothée Chalameta, który w tej roli po prostu ślini. To jest jego najlepsza, najmocniejsza rola, jaką on miał. Przebija to, co zrobił w tamte dni, w tamte noce. Przebija to Boba Dylana, przebija Wonkę, przebija nawet Paula Atreides z Duny. To jest po prostu rola, która, za którą ludzie wygry- wygrywają Oscary. To jest rola, która pamię- zostaje zapamiętana w historii. To jest coś, co jedynie co mogę porównać do Roberta De Niro w Wściekłym Byku. To jest coś naprawdę osobistego.
Jak dobrze pamiętam, jak, Mar- jak Timothée wygrywał coś, e, chyba sa- Saga, to on też opowiadał, że on jest ambitny, że on ma cel. Tak samo jak Marty. I to było czuć, że Timothée Chalamet jest typem osoby, która mogłaby zagrać Martiego. Tylko że wiadomo, Ma- Timothée nie, mam nadzieję, że on nie jest takim dupkiem i takim, można powiedzieć, aroganckim człowiekiem, który kieruje się jedynie marzeniem i zrobi wszystko, żeby zrobić tego marzenia. Nawet popełniać największe zbrodnie wojenne. I to naprawdę Chalameta naprawdę pasuje, jeżeli chodzi o tą rolę. Więc czy powinien być Oscar? W mojej opinii tak. Ale zobaczymy, jak to Akademia, Akademia zobaczy, bo wiadomo. Po pierwsze jest młody, po drugie to jest zbyt agresywny marketing i po trzecie Akademia to Akademia. Ona rządzi się własnymi prawami i jest nawet czasami bullshitowa. A co jeżeli chodzi o innych aktorów? No muszę przyznać, są dwie role, które naprawdę doceniam. Między innymi Odessa Zion, która też, też jest, pomaga Chalametowi w jego dziwnych rzeczach. Oraz Gwyneth Paltrow, która no też czasami wygląda, jakby była jej, jej rola. Takiej już niezbyt, jakby można powiedzieć, niezbyt spełnionej aktorki. Więc jeżeli chodzi o obsadę, to uważam, że obsada jest na topie, jeżeli chodzi o ten film. Naprawdę, Josh, przebiłeś moje oczekiwania. Ale no. I jeszcze przejdę do aspektów technicznych, jeżeli chodzi o ten film. Bo to, jak już wcześniej wspomniałem, to jest to kino Safdie. To, co zostaliśmy przyzwyczajeni. To, co niestety odszedł Benny, robiąc Smashing Machine. Czyli nowojorski klimat. Ciemne, jeżeli chodzi o barwy. Nagrywanie na filmie. Nagrywanie poprzez, poprzez kamery, które się trzyma na ręce. Oraz wiele innych aspektów wizualnych, filmowych, które są już znane z tych filmów, to Josh właśnie przejmuje.
Nie wspomnieć też o świetnej ciężkiej ścieżce dźwiękowej, gdzie jest pełna świetnej muzyki Daniela Lopatina, która no, podkreśla te momenty w filmie, a same needle dropy, między innymi Forever Young na początku, czy Everybody Wants to Rule the World na końcu filmu, to też daje temu filmowi ten świetny klimat. I to jest naprawdę podoba. A to wszystko zostało to po prostu świetnie rozmo- zmontowane przez Safdiego i przez Bronsteina. Po prostu uważam, że, że to, jak się odczuwa ten film, to widać po montażu tego filmu. Po prostu wow. Każda scena ping-pongowa po prostu mnie wciągała. Każda scena pościgu mnie pościągała. Ka- praktycznie każda scena w tym filmie mnie pościągała, pociągała. Więc muszę powiedzieć tak. Jeżeli planujecie iść na ten film do kina, to naprawdę polecam, żeby iść na niego. Jeżeli nie jesteście tak, jeżeli nie, nie ograniczacie się co do treści filmu, to naprawdę mówię wam, won do kina. Won... <laughs> Przepraszam za agresywność, ale naprawdę trzeba to zobaczyć i to na dużym ekranie. Bo nigdzie indziej takiego odczucia nie będzie się miało. Dobra. Zanim jednak skończę materiał, jeszcze odpowiem sobie na, tak sam sobie na pytanie, który z Safdie był lepszy. I to jest ciężkie pytanie dla mnie. Dlatego, że i mi podobał mi się Wielki Marty i też mi się podobało Smashing Machine. I powiem tak. Obaj nagrali, obaj bracia nagrali perfekcyjne filmy. Filmy, które mogę dać dyszki. Mogę, mogę mówić, że to są najlepsze filmy tego roku. Mogę je stawiać obok jednej bitwy po drugiej, lub Frankensteina, lub Grzeszników. Ale który z nich był lepszy? Muszę powiedzieć, że tak minimalnie lepszym filmem jest Wielki Marty. Ale, ale ja nie dyskredytuję Benniego. Ja się cieszę, że on troszeczkę odszedł, ponieważ mamy wreszcie wachlarz możliwości co do tych dwóch braci. Jeden może się zatrzymać na kinie, jaki robili, i dalej robić te nerwowe, mocne filmy, a drugi może coś innego. I ja szczerze to szanuję i doceniam.
Więc no. Taka jest moja recenzja Wielkiego Martiego. Naprawdę polecam wam. Idźcie na ten film. A teraz mówię adios i do usłyszenia w kolejnym odcinku.